Drodzy widzowie, nie wiem, czy macie świadomość, ale mistrzem świata w szachach został osiemnastoletni Hindus Gukesh Dommaraju, który jako pretendent pokonał aktualnego mistrza świata Chińczyka Dinga Lirena po jego błędzie w ostatniej, czternastej partii. W równej końcówce po błędnym zagraniu białych wieżą z pola F cztery na pole F dwa nastąpiła forsownie wymiana obu wież, a w kolejnej sekwencji ruchów wymiana obu białopolowych gońców. Tej wymiany białe nie mogły uniknąć, gdyż biały goniec Dinga stał w rogu szachownicy na polu A osiem i nie mógł uciec na inne pole. Po ruchu gońca czarnych na pole goniec D pięć. Po wymianie wszystkich figur Ding otrzymał przegraną końcówkę pionową i za chwilę się poddał. Pojedynek zakończył się wynikiem siedem i pół punktu do sześciu i pół punktu z czternastu partii. Nie byłoby w tej informacji nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że w zwycięstwo Gukesha wielki wkład wnieśli polscy szachiści, w tym Grzegorz Gajewski ze Skierniewic, osobisty trener Gukesha, i kolejni polscy arcymistrzowie Jan Krzysztof Duda, sparring partner Gukesha, Radosław Wojtaszek, analityk i młody mistrz międzynarodowy, siedemnastoletni junior Jan Klimkowski. Arcymistrz Grzegorz Gajewski to obecnie jeden z najlepszych trenerów szachowych na świecie. Tym sukcesem jeszcze bardziej umocnił swój międzynarodowy trenerski prestiż. O klasie graczy takich jak arcymistrzowie Jan Krzysztof Duda czy Radosław Wojtaszek nie ma co pisać. To obecnie dwaj najsilniejsi szachiści w Polsce. Młody mistrz międzynarodowy Jan Klimkowski jest wielkim talentem, a praca w teamie Gukesha na pewno przyniesie mu efekty. Brawo Gukesh, brawo Polacy. Sam oglądałem transmisję z partii o meczu o Mistrzostwo Świata i kibicowałem polskiemu Hindusowi.